Szczęść Boże, jestem wdową konsekrowaną od czterech lat. Życie konsekrowane jest dla mnie no, bardzo ważne i bardzo dużo zmieniło w moim życiu. Oczywiście z obowiązków cywilnych powinnyśmy uczestniczyć w codziennej mszy świętej, w modlitwie brewiarzowej. A poza tym to oczywiście jeszcze pracujemy na rzecz parafii i w różnych zgromadzeniach kościelnych. Ja na przykład jestem sodalisem maryjnym, więc prowadzę wspólnotę sodalisów przy kościele salezjańskim na ulicy Wodnej. No poza tym oczywiście dbam o wspólnotę wdów konsekrowanych, więc spotykamy się raz w miesiącu, najczęściej na Urszulanek Jezusa Konającego na ulicy Obywatelskiej. Tam mamy formację oraz mszę świętą. Opiekunem naszym jest jezuita, ksiądz Grzegorz Radomiak.